Cześć kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj nagrywam dla Was taki w sumie specjalny dla mnie odcinek, bo będą to moje prezenty urodzinowe. No i powiem Wam, że bardzo się w ogóle cieszę, że nagrywam dla Was taki film i chciałabym też od razu zaznaczyć, że nie ma on na celu chwalenia się absolutnie. Chciałabym po prostu Wam pokazać, co fajnego dostałam po prostu i co Wy możecie podarować, nie wiem, koleżance, dziewczynie w podobnym może wieku. Mam nadzieję, że ten filmik Was w jakiś sposób zainspiruje. Ja jestem mega wdzięczna za wszystkie prezenty i za każdy naprawdę z osobna dziękuję. Będą to prezenty od różnych osób, po prostu takie zbiorcze, wszystko co, co na te urodziny dostałam. No i tak jak mówię, jestem bardzo wdzięczna, z roku na rok jeszcze bardziej jestem za to wdzięczna, jakimi ludźmi się otaczam i ile na co dzień otrzymuję dobra z ich strony, ciepła. Powiem Wam, że rodzina i przyjaciele to jest naprawdę skarb i e, prezenty, wiecie, prezentami. Oczywiście każdy też się z tych prezentów cieszy. Natomiast no jednak naprawdę to, jakimi ludźmi się otaczacie i to, co Was spotyka na co dzień, to jest najpiękniejsze. Także no, taka mała refleksja, ale już Wam właśnie zaraz pokażę, co dostałam, także nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. I na samym początku pokażę Wam rzecz, z której jestem mega zadowolona i totalnie się jej nie spodziewałam. A mianowicie jest to bluza, słuchajcie, ale nie byle jaka bluza, bo zobaczcie, kto tu jest. Słuchajcie, to jest bluza, jak pewnie już widzicie, ze Stranger Things. Ja jestem zadowolona, nawet zachwycona, dlatego że jestem fanką numer jeden, jeśli chodzi o Stranger Things. Uwielbiam ten serial i jest mi mega smutno, że muszę czekać do końca roku na czwarty sezon, bo dla mnie to jest zdecydowanie za długo. No ale cóż, co poradzić, przynajmniej będę mieć teraz bluzę, w której mogę sobie śmigać i no po prostu jestem mega zadowolona. Ona jest w kolorze czarnym i jest to rozmiar X S, z tego co pamiętam. A tak, tak mi się wydaje. Tak, jest to rozmiar X S, słuchajcie, ale ona jest naprawdę bardzo duża i przypuszczam w ogóle, że pochodzi z działu męskiego. Tak mi się wydaje, bo ja na tym dziale damskim tych bluz nie widziałam. Dajcie znać, jak wiecie, jestem ciekawa, bo mam jakieś takie właśnie spostrzeżenia odnośnie tego, dlatego że mój kolega właśnie ostatnio kupował sobie koszulkę ze Stranger Things, no i wydaje mi się, że to jest kolekcja męska, ale mi to totalnie nie przeszkadza, ja jestem po prostu zachwycona i nieważne, czy to jest kolekcja męska, czy nie, bluza wygląda super, leży na mnie idealnie, więc w ogóle wiecie, nie ma kompletnie z tym żadnego problemu i tak, no mega mi się podoba. Ona jest ze sklepu em, Z Pull and Bear, tak, to jest bluza z Pull and Bear, także pierwsza taka rzecz. I kolejna rzecz, którą dostałam, pochodzi z Zary i jest to taka przepiękna em, koszula, w sumie taka bluzka, mgiełka. Ona, jak widzicie, jest bardzo prześwitująca, dlatego pod to fajnie założyć na przykład jakiś topik w kolorze cielistym, w kolorze czarnym, w zależności od tego, co macie do tej bluzki założone. Bardzo mi się ona podoba, jest przepiękna. Tutaj w kamerze widzę, że wygląda na taką cielistą, ale ona jest delikatnie w takim kolorze pudrowego różu, delikatnie łososiowa może. Wygląda pięknie, tutaj ma takie falbanki, no jest naprawdę śliczna. Myślę, że na pewno w niej będę chodzić. O, zobaczcie. <laughs> Tak mniej więcej będzie wyglądać, ale jest naprawdę piękna, uwielbiam w ogóle też takie eleganckie rzeczy, także bardzo jestem z niej zadowolona. I kolejna rzecz, którą dostałam, to są spodnie, z tym, że ja te spodnie sobie kupiłam tak jakby z pieniędzy, które dostałam, wiecie o co chodzi. Po prostu dostałam na urodziny pieniążki i kupiłam sobie spodnie. Również te spodnie pochodzą z Zary i one wyglądają w ten sposób. Tutaj, wiecie, dużą robotę robi ten pasek, nie wiem, czy to w ogóle widać. O, może teraz. I on ma tutaj takie piękne kryształki. To jest ogólnie taka grubsza wstążka, ale oczywiście, wiecie, możecie do tego założyć jakikolwiek pasek tak naprawdę i też te spodnie wtedy trochę nabiorą innego charakteru. Ja mam rozmiar trzydzieści sześć, one są szare, w kolorze szarym i są dosyć długie, dlatego ja je sobie na końcach tak podwinęłam. I wygląda to super, one naprawdę leżą idealnie, a to jest jakby typ spodni, których kompletnie bym wcześniej nie wybrała, bo nie są to rurki, to są spodnie raczej proste, delikatnie zwężane tutaj w talii i w biodrach, ale właśnie przy nogawkach powiedzmy rozkloszowane, więc ja jeszcze parę miesięcy temu, nie wiem, rok temu nie kupiłabym w ogóle takich spodni, ale stwierdziłam, dobra, zmierzę, zobaczymy, jak wyglądają, no i są super, dlatego powiem Wam, że przekonuję się ostatnio do spodni, które nie są rurkami i bardzo się z tego powodu cieszę, bo no taka mała zmiana w garderobie, a spodnie bardzo mi się spodobały, także cieszę się, że coś takiego będę mieć w swojej garderobie. Jak oglądaliście już jakieś moje wcześniejsze filmy, to wiecie, że jestem ogromną fanką piżamek i po prostu piżama to jest moim zdaniem idealny prezent na jakąkolwiek okazję, na urodziny, na imieniny, albo po prostu czasem też bez okazji fajnie coś takiego dostać, no bo to jest bardzo uniwersalny prezent, który w większości na pewno się sprawdzi, przede wszystkim się przyda i myślę, że jest to super pomysł. I ja dostałam taką piżamkę biało-szarą, to jest taki, powiedzmy, sweterek właściwie. To jest oczywiście piżama, ale chodzi mi tak jakby o krój tej bluzki. Ona jest dosyć ciepła, więc będzie teraz fajna na zimę. I tak jak mówię, to jest taki jakby sweterek, bardzo mięciutki, bardzo milusi. I ta piżamka pochodzi z Reserved, a spodenki to są takie Grubsze getry, takie leginsy, one są raczej takie zwężane. O, zobaczcie tutaj na końcach. No, przefajna jest ta piżamka, jest tak miła, że już się nie mogę doczekać, aż w niej będę spała, więc bardzo dziękuję również za tą piżamkę. Dostałam jeszcze jedną rzecz z Reserved i są to takie zakolanówki w kolorze czarnym, zwykłe, klasyczne, ale bardzo mi się ostatnio spodobał taki styl, e, gdzie dziewczyny są ubrane w spódniczki, w rajstopy, takie delikatnie prześwitujące, czyli takie cienkie i właśnie do tego zakolanówki, albo bez nawet rajstop, jeśli jest cieplej. E, bardzo mi się coś takiego ostatnio spodobało i właśnie w Reserved e, moja mama znalazła mm, takie zakolanówki, więc na pewno będę sobie w nich śmigać. Jeśli chodzi o ubrania, to właściwie byłoby na tyle, ale mam tutaj jeszcze kilka rzeczy kosmetycznych i na przykład dostałam taki puder, puder rozświetlający z marki Semilac. Zaraz go otworzę i Wam pokażę, jak on wygląda. To jest puder, który bardzo przypomina mm, pudry z marki Hourglass. Zobaczcie, jakie piękne opakowanie, takie mega eleganckie. I sam puder w środku wygląda w ten sposób. To jest taki e, puderek wypiekany, e, w takim kolorze, jak widzicie, delikatnie mm, złotym, beżowym. On też troszeczkę w innym świetle wpada w róż, ale myślę, że się fajnie sprawdzi. To jest puder rozświetlający, taki e, wykańczający makijaż, więc naprawdę super. E, nie widziałam, szczerze mówiąc, tego pudru wcześniej i byłam bardzo pozytywnie zaskoczona, ale jestem mega ciekawa. Jak przetestuję, to na pewno w jakimś filmiku dam Wam znać, jak on się sprawdził. I kolejne dwie rzeczy pochodzą z Sephory, tak mi się przynajmniej wydaje. E, mam tutaj taki zestaw z marki Beauty Blender i tak, w środku jest tam między innymi właśnie Beauty Blender. Zobaczcie, jak się otwiera. Tutaj mamy taki różowy papier i pokażę Wam zaraz, co mamy w środku, bo w środku są dwie rzeczy. Odłożę sobie to, żeby mi tutaj nie szeleściło. I mamy oczywiście Beauty Blender w kolorze niebieskim. W ogóle bardzo śmieszne, bo nigdy nie widziałam takiego niebieskiego Beauty Blendera. Bardzo się cieszę, bo jest to mój pierwszy Beauty Blender, więc super, że będę miała okazję go przetestować. A druga rzecz, która właśnie tak szeleści, bo jest w takiej folii, to jest taki case na gąbeczkę, na Beauty Blendera. Myślę, że on do większości gąbek będzie pasował. Wygląda tak. Jest przepiękny, taki różowy. O, zobaczcie, tutaj widać naprawdę, no prześliczny jest moim zdaniem, bardzo dziewczęcy i jest też świetnie wykonany. Tutaj sobie możecie schować gąbeczkę i nic Wam się nie poniszczy, na przykład w trakcie podróży, na jakichś wyjazdach. Super w ogóle zestaw moim zdaniem. Jest to fajny pomysł właśnie na prezent, ale też jeśli sami chcecie przetestować tą gąbeczkę, to myślę, że taki zestaw z case'em jest naprawdę super. I ostatnia już rzecz, którą dostałam, to jest fixer do makijażu z marki Make Up Forever. Mm, zaraz Wam go otworzę i pokażę.
O, on wygląda w ten sposób. To jest e, taka mniejsza wersja tego fiksera, więc bardzo się z tego cieszę, bo będę mogła sobie e, ze sobą go zabierać. I to jest fikser i taka mgiełka utrwalająca makijaż i dodatkowo nawilżająca. Fajnie, bardzo się cieszę. Z Make Up For Ever jeszcze nigdy nie miałam fiksera, więc super, zobaczymy jak sobie... O. Nie ma jakiegoś zapachu szczególnego, ale wiecie co? Widzę, że ta mgiełka jest taka fajna, bo nie pryska kroplami, tylko to jest faktycznie takie mega przyjemne. I myślę, że ta mgiełka mi się świetnie sprawdzi, więc będziemy testować i na pewno też w jakimś filmiku Wam powiem, jak te kosmetyki się sprawdzają. No i tak, kochani, to były wszystkie moje prezenty, wszystkie rzeczy, które dostałam. Tak jak mówię, jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję za wszystkie prezenty i jestem bardzo za nie wdzięczna. E, napiszcie, która z tych rzeczy najbardziej Wam się podobała, jestem ciekawa. Ja tak naprawdę nie umiałabym chyba wybrać, bo rzeczy są mega trafione. Zresztą jak zawsze e, moja rodzina i moi znajomi świetnie mnie znają. Także nic, tylko się cieszyć. E, ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Zapraszam Was też na mojego Instagrama, gdzieś tutaj Wam się pojawi e, nazwa. Jeśli jeszcze mnie nie obserwujecie, to zapraszam Was na mój profil. Ostatnio sporo tam się dzieje, jest dużo nowych postów, więc zapraszam Was gorąco. No i co? Dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie, buziaki i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!